Witam was wszystkich, tutaj HudsonMaverick, jeszcze wam nieznany, chociaż z drugiego profilu jak najbardziej znany. Jest to nowy kanał, w którym będę prezentował komentarze do gry Modern Warfare, dokładniej Call of Duty Modern Warfare trzy. Na pierwszy komentarz idzie jeden z lepszych meczy, który zrobiłem, a mianowicie w łapie P P dziewięćdziesiąt M jeden, o ile się nie mylę, tak się ta broń nazywa. Wiem, że jest zajebista w gromieniu. Dodatkową bronią jest T M P, które ja przynajmniej nazywam T M P. Wiem, wiem, że tutaj się inaczej to nazywa, ale jednak z Modern Warfare bardziej mi pasowało T M P. Jako tutaj, jak widzicie, tutaj mamy do przywoływania tak zwanego. Na numerze pierwszym Care Package, czyli taka, taki zrzut. Na drugim Predzio, zawsze dobry i zawsze kochany. I na kolejnym nalot śmigłowca, który myślałem, że będzie lepszy, a się okazuje, że jednak nie jest za dobry. Tryb Kill Confirmed, likwidacja potwierdzona. Jak na razie wygrywamy, jak widzieliście, zaliczyłem zgona i też parę ładnych killi. Tak jak mówiłem, meczyk lepszy, nawet najlepszy, nie powiem, udało mi się niezłe, niezłe staty nabić. Co o tej broni mogę powiedzieć? Broń po prostu, no broń marzenie. Grałem U M P, ostatnimi czasy jakoś się polubiłem w, tej, w tych broniach. I szło mi no tak sobie, muszę przyznać. Ostatnio oglądałem też parę filmów u użytkownika Krachu. Hmm, nie wiem, czy go znacie, jeżeli nie, to link będzie w opisie, który pokazuje, jak napierdzielać tą bronią. Co, no, co ja postanowiłem oczywiście. No ja wypróbuj, wypróbuj sobie, stary, tą broń i zobaczymy, jak ci pójdzie. No i wypróbowałem i to był pierwszy mecz z tą bronią. Jak zapewne widzicie, jest, mam tutaj kieszonkowca. Najprawdopodobniej też moc obalającą, wiadomo, i jadę jeszcze slangiem z Modern Warfare, ale ciężko jeszcze tak wszystko wykuć, żeby było prosowsko. Co do mapki, nie za bardzo pamiętam, jak ona się zwie. Na pewno, znaczy przynajmniej mam nadzieję, że ktoś mi w komentarzach napisze. Ogólnie, no tak, tak jak mówię, meczyk bardzo, bardzo przyjemny, bardzo fajnie się grało. Czasami już tak troszkę w kurwicy dostawałem, ale no, jak w każdym meczu. Jeszcze taki, takie info, jak najlepiej napierdzielać tą bronią. Radzę nie, nie przycelowywać. Najlepszym sposobem według mnie jest tak właśnie, tak strzelać, jak teraz jest pokazane. A, dostałem granatem na ryj. Tak jak wtedy puścicie taką serię i elegancko taki spray pójdzie gościowi na mordę, no to jest koniec. Tu elegancko, dwóch zabitych. A weźmiemy sobie care package.
Swoją drogą najbardziej to jest, znaczy to jest jeden z moich ulubionych trybów, czyli Kill Confirmed, jak na razie praktycznie tylko na tym łupie. Te hardkorowe tryby, no to są za bardzo hardkorowe. O właśnie, co jeszcze do tego I S U. Przyznam szczerze, że nie wiem zbytnio ani jak go ustawiać, ani jak on się zachowuje, ani jak on zdobywa fragi. Czy tam, no dokładnie, zdobywa fragi. Po prostu nie ogarniam tej, tej nowej maszynki. Mam nadzieję, że mi tutaj jakoś podpowiecie co i jak. Zapewne więcej też będzie komentarzy, jeżeli chodzi o tą broń, o te P P. Bo odblokowałem do niej szybki ostrzał, co powoduje, że ta broń jej rozpierdala i to... i to jeszcze bardziej. O, i tutaj jak zobaczycie, no podłożyłem, ale no zero, zero. Z tego co ja widziałem u niektórych komentatorów, to to takie eleganckie kille zdobywało, że już można się chwycić za głowę, a u mnie to chuj, nic. I to już jest któryś. Jak widzicie tutaj, no nie jest nieładne lagi. Brawa dla hosta. Mhm, rzeczywiście. Masakryczne lagi. Co jeszcze mogę wam, ludziska, powiedzieć? Mianowicie Modern Warfare kontra Battlefield. Hmm. Jestem, można powiedzieć, nabywcą tych dwóch gier. Mam te dwie gry. Gram w nie. Tylko, że... O, pizda z knajfa. Tylko, że co, co mogę o nim tak bardziej powiedzieć? Jeżeli chodzi o mnie, lepiej mi się gra w Koda. Jeżeli chodzi o was, może wam się lepiej w Battlefielda grać. Mi się w Battlefielda gra tak sobie. Nie wiem właśnie dlaczego. Kiedyś, przy-, pamiętam jak Bad Company dwa weszło, miałem wielki zacierz, wiel-, wielce szpilałem w to nie wiadomo ile. Całego snajpera jako pierwszego odblokowałem. A tutaj się okazuje teraz, że wolę Modern Warfare od Battlefielda. Czasami wracam do Battlefielda, ale to jest takie granie, takie trochę no, że no kurczę, stary, kupiłeś grę za sto dwadzieścia złotych, pograj w nią trochę więcej. I to jest według mnie takie granie z mojej strony w Battlefielda. Preferuję, preferuję naprawdę Call of Duty. Mocny rozpierdziel, szybka akcja, nie muszę zapierdzielać po mapce, czy lecieć po samolot, którym i tak nie potrafię latać. Jeżeli miałbym jakoś oceniać te dwie gry, no to na pewno Battlefield dostanie ode mnie dziewiątkę, bo zasługuje na dziewiątkę. A tutaj ten koleś napierdzielał w te, w, w te auto i myślałem, że ktoś tu jest, a się okazało, że mnie fuja zrobił. I tak, Battlefield na pewno zasługuje na dziewiąteczkę, bo to jest dobra gra i to jest świetna gra.
Ale jednak, no, nie gram w nią tak, tak często jak w Call of Duty. Jeżeli chodzi o Call of Duty, zasługuje według mnie na ósemkę. Tak, ludzie, na ósemkę. Dlaczego? Bo mapki to w tej grze jest coś, no... Nie wiem, ja lubię tą mapkę właśnie, na której wam pokazuję komentarz, bo dokładnie tamte miejsce, gdzie jak widzieliście, tam są te takie drzewka, te takie pierdółki. Ja tam zawsze lubię na początku meczu od razu wbijać i rozpierdzielać ludzi, którzy idą z tamtej strony. A właśnie tutaj, tutaj lubię też sobie przejść i tutaj też napierdzielać tych ludzi. Ale to są dwie takie, dwie miejscówki, no ale ogólnie te mapki, jak ja na nich gram, to ja dostaję kurwicę na nich, bo żadna z tych mapek nie jest znowu super. W Modern Warfare dwa były te mapki jakieś według mnie lepsze. To oczywiście złe postawienie, nie wiem, można to nazwać C K, nie, nie C K M, wieżyczki, działka. No i co? No i to jest pierwszy problem, czyli mapki. Na pewno jeszcze na plus, jeżeli tak mogę powiedzieć, to są te wszystkie poziomy broni, te wszystkie takie chuje moje dzikie węże właśnie. Hmm, poczekajcie. Dobra, wracamy, wracamy, już jestem. Już wielki zaciesz. I było oceny, oceny plus, minus. Yy, tak, tak właśnie, tym plusem są te wszystkie punkty, te wszystkie, nie wiem, wyzwania, te wszystkie takie pierdoły, które naprawdę cieszą. Zabijesz parunastu kolesi i nagle mm, twój poziom broni wzrosnął, mm, masz kolejny poziom. To jest, to jest po prostu zajebiste. I według mnie najlepszym rozwiązaniem było to od Infinity Ward, że nie dali tego pierdzielonego, że, że, że musisz zabić kolesia headshotem po to, żeby odblokować kamuflaż. Tutaj zdobywasz poziom broni. A spierdoli, nie, dobrze trafiłem. Musisz zdobyć poziom broni. trzydziesty poziom broni, trzydziesty pierwszy poziom broni to jest złoty kamuflaż, co jest według mnie zajebiste. Bo ja akurat te P P dziewięćdziesiąt chcę właśnie robić na złoty kamuflaż. Chociaż ten złoty kamuflaż tak mi się podoba jak nic, ale jednak taki szpan na dzielni, nie? Wiadomo. I znowu ta pierdolona wieżyczka, jak widzicie, która nic mi nie da. Znowu jakoś tak ustawiona. Co jeszcze mogę się do was spytać? Jakaś taka propozycja od was. Yy, oczywiście jeszcze tak powiem, jeżeli chodzi o mnie, o Call of Duty, to nie zobaczycie tutaj atomówek, nie zobaczycie statów czterdzieści na zero, trzydzieści na zero, nie, nic na zero najprawdopodobniej. Dlaczego? Bo ja jestem po prostu takim, można powiedzieć, luźnym komentatorem, który zbytnio nie ma takiego skilla znowu, ale chcę też, też zrobić coś, bo tylko ci komentatorzy, no to kuźwa, tak dają te fragi, to, to aż czasami jak patrzę na groma, to mówię, ja pierdolę, stary, jak ja bym tak chciał potrafić.
A ja jestem po prostu no, takim luźnym, który no niespecjalnie tak super potrafi napierdalać, ale wydaje mi się, że spodoba wam się to, co robię i że też idzie mi jak, jak chujowi tak naprawdę. I co pytanie takie do was. Elegancko, patrzcie, śmigłowiec, tak czekałem na niego. Mm. Klikałem dwa razy, chuj. I dopiero teraz zadziałał. Albo nie, teraz dopiero zadziałał. O, widzicie, troszkę problemy też są z tym. czterdzieści sekund do końca, zwyciężamy. I pytanko do was. Co byście mi bardziej polecali? T M P, czyli to co teraz mam, czy Skorpiona? Bo przyznam, że tym Skorpionem walczy mi się, raczej działa mi się tak sa, raczej tak sobie. T M P mi się działało chyba trochę lepiej. Przynajmniej z tłumikiem. Chociaż no nie jestem pewny, dlatego to jest takie pytanko do was, czy trzeba napierdzielać Skorpionem czy T M P. Bardzo będę wdzięczny za to. Ja na następne razy postaram się już bardziej przygotować, jeżeli chodzi o mapki, nazwy i nazwy broni, T P i T D. To jak zauważycie zaraz, no już taki końcóweczka elegancka. sześćdziesiąt trzy czterdzieści siedem, premia dwa tysiące sto trzy, zwycięstwo. Wiele punktów odblokowanych, znaczy osiągniętych ogólnie. Co mnie jeszcze wkuźwia, wkuźwia, wkurwia Akimbo właśnie tej broni. Jest takie wkurwiające, że to jest masakra. Jeżeli lubicie grać na Akimbo, to ja pierdolę. Jak widzicie, staty trzydzieści jeden sześć. Mam nadzieję, że zobaczycie też u mnie na tym profilu lepsze staty, ale jeżeli nie, to mam nadzieję, że się będziecie przynajmniej dobrze bawić z moich faili i z moich czasem może nawet nieudanych komentarzy. No i co mogę tylko powiedzieć? Dziękuję wam wszystkim. Tutaj Extreme Hudson... Extreme Hudson? HudsonMaverick, przepraszam, bo gram, raczej działam ostatnimi czasy na trzech nikach. Jeżeli za-, zainteresuje was bardziej stylowa moja zagrajmerowa i coś w tym stylu, zapraszam na kanał The Extreme Antichrist, który link znajdziecie, znajdziecie też w opisie. A więc HudsonMaverick się z wami żegna i zapraszam na kolejne komentarze. Narka.